Co by tu sobie zagrać? O, Borderlands 3? A, dobra, co mi tam?
Nie miałem jakoś weny na granie, a zobaczyłem w swojej bibliotece gier Borderlands 3. Ogromnym plusem na pewno będzie to, że gram kiedy chcę i ile chcę, bez obaw, że coś po miesiącu mi uleci z fabuły lub coś zapomnę i będę musiał grać od nowa. Więc po części pierwszej, która była znakomita, mega super duper udanej dwójeczce i niestety dosyć słabym pre-sequelu pomyślałem, no dobra, czemu nie? I ku mojemu zaskoczeniu zassało mnie na wiele dni. Stara mechanika, dobra nuta, szybkość rozgrywki, do jakiej przyzwyczaiły nas poprzednie odsłony, a przede wszystkim pierdylion różnego rodzaju lutu i dobra sieka. Tak, dobrze słyszeliście, a jak nie wiecie, ile to jest pierdylion, to musicie zagrać i zobaczyć. Dla przykładu w świecie dysku Sir Terry'ego Pratchetta, tłumacząc to na język trolli, pierdylion to mnóstwo. Zanim przejdę do dalszej części, słów kilka na temat gry wieloosobowej. Gra zespołowa w kooperacji czy wyzwania, o, cudowna gwarancja dobrej zabawy. Jeżeli niestety nie mamy nikogo, a chcemy się pobawić z przypadkowymi ludźmi, to również jest taka możliwość. Czasami jest pusto w poczekalni i trzeba długo czekać, ale ludzie nadal grają i w końcu ktoś się znajdzie do wspólnej zabawy. A tymczasem tutaj raczej poczujemy, że nasze IQ dostaje brudną szmatą po pysku, więc należy mocno obniżyć nasze oczekiwania. Tak jak w poprzednich częściach, wszystko kręci się wokół poszukiwaczy zaginionych skarbców, wybudowanych i pozostawionych przez obcą cywilizację na planecie Pandora. Tym razem na naszej drodze jako przeszkoda stanie rodzeństwo streamerów z supermocami. I tu muszę przyznać, że cała ta otoczka wokół tych dwojga była mocno poniżająca dla resztki mojego intelektu. Po prostu czasami może to zaowocować niezdrową frustracją z naszej strony, facepalmem albo o Boże, dlaczego nie mogę pominąć tej sekwencji. Więc niestety do poprzedniczek tutaj fabularnie ta część wypada najgorzej. Co do bohaterów, tym razem do dyspozycji mamy cztery klasy. Amara, która jest syreną, od taka czarodziejka. Następnie FL4K albo Flag, taki robot, który włada bestiami. Jako trzeci jest Zane Flint, jak to opisane, klasa sama w sobie, ale głównie skupia się na pomocy, czyli wrzuca do ładowania dla siebie i ekipy, bariery i tak dalej. To dodatkowo używa również cyfrowego klona i drony zwiadowcze. Jako ostatnia jest Moose.
Ciężki strzelec i moja ulubiona postać, która na pole przyzywa misia. Potężnego wielkiego mecha, do którego wsiada i robi totalną rozpierduchę. Postać delikatnie OP jak na chwilę obecną i jest czadowa. Więc jak widzicie, każda z tych postaci różni się od siebie w wystarczającym stopniu, by dać szansę na ponowną grę i inną postacią. Misje poboczne są, nie ma ich zbyt dużo, jest to raptem jedna lub dwie na mapę, ale czasami są ciekawe i wciągają. Super rzeczą jest dodanie super unikatowych bossów jako polowania. Aby powalczyć z nimi, trzeba mapy pozwiedzać, ale często walki są mega satysfakcjonujące. Dodatkowo na mapach możemy znaleźć jeszcze kilka znajdziek, takich jak specjalne punkty obserwacyjne, a przy nich pamiętnik jednego z poszukiwaczy. Jest ich kilka tylko, a za odnalezienie ich wszystkich na danej lokacji otrzymujemy skrzynię ze skarbem. Jest też radiostacja czy części dla Claptrapa. Mamy też bardzo niewielki wpływ na kształtowanie świata i zmiany na mapach. Chociaż nadal większy niż w części drugiej czy pre-sequelu, gdzie ograniczyło się to tylko do zmiany miejsca sanktuarium. A szkoda, bo fajnie by było widzieć, jak wykonywanie misji z czasem zmienia strukturę mapy, czy to stałe zniszczenie obozu, czy zniszczenie góry, która odsłania jakiś monument i tak dalej. Tak nawet gdy zaczynając grę ponownie, można by pomyśleć, o cholera, tak to wyglądało przed tym wszystkim, ciekawe. Ale to chyba bolączka gier z takimi otwartymi światami. I powtórzę jeszcze raz, przede wszystkim pierdylion lootu i dobre walki. Jest duże usprawnienie w porównaniu do poprzedniczek, chociaż wszystko zyskało bardziej rysunkowy wygląd. Tak jak na przykładzie Claptrapa, cały kontur już jest dużo grubszy i ta zmiana dotyczy się całej stylistyki, co według mnie traci troszeczkę na powadze, jeżeli tak to można nazwać. Ale niezależnie od tego, mamy dużo więcej detali, dużo więcej obiektów, postacie piękniej wyglądają, tekstury w dużo większej rozdzielczości, chociaż czasami zdarzały się takie wpadki, jak widać tutaj na skałach. Efekt bloom już nie razi po widnokręgu, tylko ma zastosowanie bardziej praktyczne. Dodatkowo cienie i oświetlenie też zostały mocno usprawnione. Przy krytykach leje się mocno jucha. Czasami nasi przeciwnicy są w stanie wylać fontannę krwi z siebie.
Jest jednak coś, co rzuciło mi się w oczy. I mówię o dużo mniejszych efektach cząsteczkowych. Ziemia już nie lata dookoła, piach czy liście nie latają w powietrzu, granaty już nie wywalają w górę stertę kamieni. Dodatkowo mega frustrujące są niewidzialne ściany. O bogowie, to jest chyba największa zmora tej gry. Poza fabułą oczywiście. Często moje strzały były blokowane przez takie niewidzialne tekstury. Mając przestrzał na przykład pod stołem, pociski lądowały na obrysie bryły tego stołu i tyle. Dodatkowo interfejs czasami potrafi się zaciąć w sklepikach, ale ponowne wyjście i wejście zazwyczaj naprawiało błąd. Dodatkowo gra bardzo często zalicza twarde crashe i wywala do pulpitu. Ponowna instalacja czy aktualizacja sterowników niestety nie pomagają. Zakładam, że w tym przypadku jest to kwestia konfiguracji mojego sprzętu. Lokacje. Lokacje te są ogromne i podzielone na sektory. Długo na nich zabawimy. Niestety, często wydają się jak swoje kopie i tak naprawdę to brakuje większej różnorodności i unikalnych elementów krajobrazu. To znaczy, są takowe, ale przy tak wielkich obszarach czasami poczujemy albo pustkę, albo zobaczymy bardzo podobny obóz bandytów do poprzedniego.
Festival is driving away.
Chociaż miałem wrażenie, że jednak jest to mniej zróżnicowane w tej części w porównaniu do poprzedniczek. Przy tak ogromnych lokacjach z pomocą przychodzi nam podręczna mapa. I poczułem, że jest spore usprawnienie w nawigacji. Jest ona przejrzysta, czytelna i w 3D, dzięki czemu łatwo zobaczyć, czy dany punkt znajduje się wyżej czy niżej naszej pozycji. Również tak jak w części drugiej, wszystko działo się na planecie Pandora i mieliśmy bardzo zróżnicowane lokacje, pomiędzy którymi podróżowaliśmy w danym sektorze. Tak tutaj już sobie polatamy między planetami. W sumie nic to nie zmienia, tylko udaje coś innego, ale działa dokładnie tak samo. A i powtórzę jeszcze raz, przede wszystkim pizdylion lutu. To jest super klimat. Ambient jest klimatyczny i często mroczny. Tworzy fajny klimacik podczas eksploracji. Każdy boss ma swoją mocną nutkę i walka to poezja. Jeżeli chodzi o dźwięk, to weźmiemy pod uwagę ilość broni i ekwipunku i każdy z nich ma inny dźwięk. To naprawdę robi wrażenie. Wszystko jest tak, jak powinno być.
Powiem tak. Nie oglądam Szybkich i Wściekłych, aby wznieść się na wyżyny intelektualne. Nie słucham metalu, aby się zrelaksować i nie odpalam Borderlands, by rozwiązywać skomplikowane zagadki i zagłębiać się w skomplikowaną mechanikę. Więc jak podchodzimy do tego tytułu? Każdy robi to indywidualnie, ale mogę dać wskazówki. Wyłączamy myślenie i cieszymy się jak dziecko w piaskownicy. Pierdylion lutu. Dobra, mocna i szybka akcja. Drętwe dowcipy, w których czuć rękę Strasburgera. Klimatyczna muzyka, luźna, rozrywkowa grafika. Po prostu się relaksujemy i gramy kiedy chcemy, bez obaw, że o czymś po tygodniu zapomnimy. Więc ja wam życzę udanej zabawy. Żegnam się z wami. Serwusik, do zobaczenia. Cześć!